Dzisiaj będziemy rozmawiać o usługach geodezyjnych, o udziale geodety w całym procesie budowlanym. Geodeta jest swego rodzaju aniołem stróżem, który może zdecydować o tym, że budowa przejdzie stosunkowo sprawnie lub że będziemy mieli bardzo, bardzo poważne problemy. I nagle, jak już są fundamenty zrobione, to się okazuje, że coś nie gra, nie? Coś nie gra.
My nie jesteśmy zawodem zaufania publicznego, a jednak taki inwestor, no jednak musi zaufać. To co ci mówiłem na początku, no kurde, parę baniek czy paręnaście, jak robisz inwestycje i teraz dajesz to geodecie, którego nie znasz, bo jest tańszy.
Mhm.
Więc jaka tu jest w ogóle logika? No jak idziesz do sklepu, to kupujesz najtańsze masło? Nie, ale najdroższego też nie kupisz. Znajdziesz coś tam po środku i to jest jakiś, wiesz, sposób na to, żeby taką inwestycję pociągnąć, no bo albo kogoś zaufanego po prostu mieć, no bo jeżeli nie znasz żadnego geodety, no to szukasz kogoś, kto jest po środku właśnie.
Po środeczku. No ale to jest ciekawe to, co powiedziałeś, bo zaczynam się zastanawiać teraz, czemu aż taki brak zaufania jest, bo to moim zdaniem jest na zasadzie wezmę najtańszego, bo i tak muszę zapłacić, bo jak wezmę droższego, to i tak nie będzie dobrze zrobione. Na tej zasadzie. A potem jak jest problem, to jest szukanie naokoło winnych oczywiście, no ale wiadomo, że najłatwiej jest dotrzeć do na przykład wykonawcy, którego się pieniądze jeszcze ma. No bo geodecie się zapłaci, bo trzeba zapłacić, no i potem koniec, nie? A wykonawcę później się próbuje obarczać wszystkimi problemami. Być może dlatego też próbuje się scedować na niego i kierownika budowy, i geodetę. Najlepiej, żeby miał wszystkich po swojej stronie.
A nie masz tak, że jak jest coś nie tak na budowie, to jest zawsze winny geodeta?
Na dużych tak było.
<laughs> No właśnie.
No. Ty w białym, chodź tu, kasku. Tak.
Co ty nabroiłeś? No i, ale wiesz, jaki to jest stres.
<laughs> Co jest źle?
No dobra, dostaję telefon, coś geodezyjnie źle wytyczone. I ty już w stresie, rzucasz wszystko, jedziesz, żeby to sprawdzić, okazuje się, że to wcale nie ty jesteś winny, tylko ktoś on nie od tego gwoździa odłożył miarę taką, jaką powinien.
Tak, no ale to nie inwestor uważa, że błąd popełnił geodeta, to budowa zawsze twierdzi, że błąd popełnił geodeta, bo budowa by musiała się przyznać, że ona popełniła błąd, a budowa, mam na myśli czy kierownik, czy inżynier, czy wykonawca, oni zawsze będą szukali, że a to źle, to źle, to źle.
Dlatego my na każdej budowie, oprócz tego, że sprawdzamy się, jedna osoba tyczy budynek, a druga w biurze go sprawdza i ma przykaz szukać dziury w całym, znajdź haka na kolegę. Oczywiście w żartach, ale po to robimy zdjęcia i
Właśnie, to jest ciekawy temat, bo nie mówiłeś o tym, ale kiedyś jak u Ciebie byłem, to pokazywałeś te zdjęcia. To mi się podoba, bo Wy robicie Budowę, otoczenie, tak naprawdę wszystko sobie fotografujecie za każdym razem, kiedy pojawiacie się na działce.
Za każdym razem, nawet jeżeli to jest mapa, czy robimy zdjęcia pustego pola, ale później przy wytyczeniu robimy zdjęcia każdej ławie, to trafia na serwer, to jest w archiwum, każda robota jest obfotografowana i uwierz lub nie, ostatnio mieliśmy sytuację w Gdańsku, gdzie zadzwonił do nas wykonawca i powiedział, że mur oporowy jest źle zrobiony, bo powinien się stykać z innym murem. I my wyciągnęliśmy zdjęcia i okazało się, że oni na etapie tyczenia nie byli gotowi z wykopem, więc my im zaznaczyliśmy przedłużenia osi, żeby wiedzieli, jak dalej ten mur poprowadzić. Mamy to obfotografowane, więc ja wysłałem zdjęcia, słuchajcie, wtedy mieliście to niedokopane, odczepcie się od nas, my zrobiliśmy wszystko dobrze. To wykonawca.
No, to jest dobra praktyka. To jest coś, z czym ja walczę z instalatorami chociażby. Żeby z każdego lokalu, jak już coś wykonają swoją pracę, nawet niech będą setki zdjęć.
No tak, film nagraj, przejdź się po budowie.
Bo to dla każdego jest przydatne, nie? Ja to mogę później dać nawet nabywcy lokalu, żeby miał dostęp do tego, jak są te trasy ułożone, ale bardzo często są konflikty między podwykonawcami. To nie ja, to on, nie? To już tak było, jak przyszedłem. Także to na pewno jest na plus, zwłaszcza że te wasze znaczniki no, nie są niezniszczalne. Te paliki potrafią się przesunąć kawałeczek, a nawet z łyżką wylecieć na hałdę.
Jeszcze. Dlatego tak ważne jest z naszej strony zabezpieczenie w formie zdjęć czy pomiaru danego palika i później zrobienia z tego szkicu tyczenia, gdzie jest dokument, który Tobie przekazuje, gdzie jest to wszystko rozpisane, numer palika jest na szkicu, podana jest miara do innego palika, możesz to wszystko sobie sprawdzić, zweryfikować, żeby też spać spokojnie.
No i te raporty czy mapka styczenia, to też jest coś, no dla mnie nie ma innej opcji niż tyczenie osi, ale już się spotkałem kilkukrotnie z tyczeniem obrysu zewnętrznego ścian fundamentowych, a nie osi ścian fundamentowych. Dla mnie to jest absurd, ale i problemów z tego wynikających również, chociażby budynek, który się przybliżył, bo geodeta wytyczył obrys zewnętrzny, a wykonawca wziął, że to jest oś, oczywiście nie sprawdził wymiarów, to nie jest tak, że to jest błąd geodety, bo błędów było po drodze wiele, ale summa summarum tam była granica na kartkę zrobiona i koniec, nie? Ocieplenie dochodzi. Także to są takie błędy. Jednak te osie moim zdaniem powinny być standardem po prostu. Jak chcą sobie odbić, to niech sobie odbiją obrys zewnętrzny.
My wychodzimy z założenia, że zrobimy tak, żeby wykonawcy pasowało, bo to robimy dla niego. To wytyczenie robimy precyzyjnie, staramy się, żeby te kąty proste były na milimetry wszystko zrobione, ale najpierw pytamy, jak wykonawcy ułatwić życie. Czy on chce osie? Niektórzy chcą, w większości chcą, ale często się zdarza, że chcą ścianę zewnętrzną z ociepleniem, a niektóre firmy chcą ścianę zewnętrzną bez ocieplenia, więc to się też zdarza.
I jeszcze różnica materiałów nadziemna, podziemna, nie? Fundamenty 24, nadziemna 18, Idą osiowo, dostaje wymiar zewnętrzny, tylko nie ustali, czy to jest na silce, czy na betonie, na bloczku i nagle te parę centymetrów cium ciurum i ucieka, nie?
I nagle znika.
Standardowa procedura. Możemy pogadać o dość, chociaż nie wiem, czy nieoczywistej, ale może nieoczywistej współpracy, no bo zlecenia na pewno przyjmujesz od inwestorów bezpośrednio, ale jak często współpracujesz z biurami projektowymi, bo ja w ofertach architektów zawsze mam napisane, że nie uwzględnia mapy do celów projektowych i nie uwzględnia badań gruntu. Masz takie biura, że współpracujesz z biurem, on daje mapę jakby w komplecie już?
Zdarzają się biura projektowe, które poznały ten nasz profil pracy i system, jak wykonujemy te mapy. Wolą mieć od nas mapę, która przedstawia jakąś wartość, niż zaufać czy wpisać, że mapa jest po stronie inwestora, który może dostarczyć mapę do celów informacyjnych.
Właśnie to jest dość dziwne, bo nie wiem czemu, chociaż dobra, to może mieć znaczenie, jeżeli projektant działa w skali kraju albo podejmuje się zlecenia poza swoim województwem. Faktycznie to jest inna historia, bo jakbym pracował z biurami tu lokalnymi, to pewnie oni by byli bardziej skorzy do tego, żeby jednak mieć tą mapę po swojej stronie, żeby mieć kontrolę nad kosztami z jednej strony, tak, ale nad jakością przede wszystkim, bo ta mapa dostarczona przez inwestora może być, tak jak powiedziałeś, tym samym, czym te podstawowe zasoby
A jeszcze wracając do tematu <clears throat> poszukiwania geodety, to kiedyś miałem taki telefon, gdzie jakiś pan szukał geodety i ja go zapytałem, jak wygląda taki konkurs, który pan organizuje, bo pan dzwoni do kilku firm, pyta o cenę i pewnie wybierze pan najtańszego. Ja mówię, no tak. I wtedy naszła mnie myśl taka, podparta tym rozmową z nim, że dla osób, które nie mają styczności, to mapa jest równa mapie. Wszystko, czy on zamówi to u tego, czy u tego, on dostanie taki sam produkt. Bo nie ma tej świadomości, że jednak może to się diametralnie różnić. Bo inaczej, jeżeli ktoś szuka przez internet i dzwoni do ciebie, to już wiadomo, ja już wiem, że jak ktoś dzwoni i pyta, dzień dobry, po ile mapka?
szerokie sieci rzuca.
To już wiem, że nic z tego nie będzie. I to od 15 lat zawsze jest ten sam tekst i ja nieważne, czy się nagadam 15 minut i wszystko mu wyłożę, to i tak kończy się tym, że on znajdzie, wybierze tego najtańszego.
A miałeś sytuację, że ktoś przyszedł, prowadziliście rozmowy, on wybrał kogoś tańszego i po jakimś czasie wrócił i powiedział, że panie Pawle, jednak musi pan pomóc, bo tam nie gra, bo nie działa?
Tak, miałem tak. Wyobraź sobie, że tak, że zdarzyło się, że to jest abstrakcją, ale no, nie udało się dojść do ładu z mapą na przykład, bo nie przedstawiała żadnej wartości, geodeta nie pojechał i nie zrobił pomiaru. Nagle się okazało, że wysokości nie grają, że budynek jest nie tak wpasowany i wtedy jak trwoga to Boga.
Do Pawła.
<laughs> Ale to wiesz, to niekoniecznie do mnie, bo jest wiele fajnych firm geodezyjnych, które ogarniają temat i pomogą.
No tak.
I faktycznie już później tą inwestycję mu doprowadziliśmy do końca. Więc taki zadowolony klient to też jest wartość dodana.
No, świadczy o firmie, nie? Ty, żeby być w tym miejscu, w którym jesteś, masz kilka ustaw w głowie, rozporządzenia i jeszcze pierdylion innych. A człowiek, który chce po prostu postawić dom, on nie wie, nie? On wie tylko, że musi mieć mapę do celów projektowych. Jak ktoś mu mówi, że mu zrobi za 500, to po co ma płacić 1500, nie? Czy tam 1200, czy ile bądź by nie było. Także, ale pomału, pomału. Trzeba tłumaczyć. Wniosek z dzisiaj jest taki, że mapa mapie nierówna.
Ja się cieszę, że ty ten kaganiec oświaty niesiesz i rozświetlasz tą naszą geodezyjną gałąź.
Blaskiem, tak. <laughs> Musiałeś mi na koniec rzucić kłodę pod nogi. Zawstydziłem się teraz, dobra. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Bardzo dziękuję, Paweł, za Twój czas, który poświęciłeś dla nas. Dajcie znać w komentarzach, jak podobał Wam się odcinek z geodetą, nie geologiem. Czy chcecie jeszcze więcej się dowiedzieć? Czego chcecie się dowiedzieć? Jakieś szczegóły? Macie pytania? Piszcie, będziemy odpowiadać. Gadało się dobrze, to najwyżej zrobimy jeszcze 2-3 serie nagrywek. Bardzo dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Na razie.